Yo, siemano, ja jestem Dawid, a dzisiaj sobie polecimy znowu Friday Night Funkin', ale innego, <clears throat> czyli takiego Rap War. I będziemy przechodzić Garcello, jak on jest taki łatwy dla mnie. Ja raz przypadkowo zrobiłem misa, bo się nie skupiłem. A do tego tutorial nie będę przechodził. Ale na hardzie Garcello no mogę przechodzić. 3, 2, 1, go! Nieważne, że będzie to zła kolejność. Podgłoszę dla was. To jest proste. A nagle zmisuję. O Boże! No właśnie powiedziałem, że zmisuję, wysypiam 2. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Tylko tyle powiem. <coughs> Ja was nie straszę, ani nie gryzę. Przecież. O Jezu! Prawie misnąłem, ale jednak się skupiam. Lecimy. Mam dobre accuracy. Bardzo dobre accuracy. Ale mi zbiera kopa. Ale mi zbiera. Dobra, i lecimy! I lecimy! Ten warping się jest to taki łatwy czymś takim. Sorry, że się nie jestem skupiony. Oj, tu będzie jazda. No. No średnio. Nie. No nie. 16 minut tam. Gdzieś to się nie skupiam. 16 minut na takim czymś, no to wypaszło. Nie, no to ja Nie, ja się na takie coś nie zgadzam. Jeśli dać mi potem w komentarzach. Nie zrobię takiego krótkiego odcinka. Jeszcze sobie przejdziemy Miku. Właśnie nie mogę doczekać, będziemy przechodzić Trickiego. No nie. Nic nie widać, bo nie jestem trochę tutaj teraz skupiony. O nie, muszę się skupić, nie? A teraz nie jestem już tak skupiony. Średnio, średnio to ludzie. Dzisiaj. Będę miał bardzo słabego skora. Accuracy trochę dobre. 355. Nie no, 55 poprawi. Może być? Może być. Accuracy tutaj może być? Może być. Dobra, skończyliśmy na fajnych liczbach accuracy. You want menu. Teraz sobie dam. Dobra. Nie będę śpiewał, tylko musimy to przejść. Ej, ale mam mniej strzałek. O, już miałem więcej. Dobra, teraz się skupiłem. To było krótkie.
No, 11 głosów. Nie dla mnie, ale w tamtym momencie to może być. Ja na przykład to tego. To takie szybkie nie było. Jak kiedyś grałem. Czekajcie. Zaraz będę, dobra? No jak coś, to zaraz będę. Szybko. Dobra, już. Ale to masz więcej strzałek.
Dziękuję wam za uwagę, że byliście i że za te usuwanie odcinków, no ale musiałem. No ale co, widzimy się w następnym, no i bajo jajo.